W tej sprawie najważniejsze jest bezpieczeństwo oraz interesy Polski i Polaków, a nie oczekiwania europejskich elit. Tak w czasie przemówienia w przygranicznej Hajnówce na Podlasiu prezydent Karol Nawrocki odniósł się do kwestii największego w historii Polski kredytu w ramach programu SAFE.
Do programu SAFE myślą europejskie elity albo Ursula von der Leyen. To nie jest zadaniem prezydenta Polski. Zadaniem prezydenta Polski jest to, aby spojrzeć naszemu bezpieczeństwu w twarz w Hajnówce na strażnicy Rzeczpospolitej i odpowiedzieć na pytanie, czy program SAFE jest dla polskiego rozwoju i bezpieczeństwa dobry, czy jest zły. Spokojnie, metodycznie, bez złych i bez dobrych emocji.
Po tym jak ustawę o promowanym przez Niemców kredycie SAFE przyjął Sejm, zajmie się nią kontrolowany przez koalicję trzynastego grudnia Senat, ale zgodnie z polskim prawem to właśnie do prezydenta należy ostatnie słowo w tej sprawie, a ten nie kryje swoich wątpliwości.
Wątpliwości co do przejrzystości, czyli kto otrzyma i na jakich zasadach środki. Wątpliwości co do wykonawców, czy mają zdolności do tego, żeby, żeby dany projekt w bardzo krótkim czasie zrealizować, wyprodukować określoną amunicję albo sprzęt. I trzecia wątpliwość, można powiedzieć, ich jest oczywiście więcej, ale ta jest poważna, bo jest natury suwerennościowo-politycznej, to jest zasada warunkowości.
Tak jak w przypadku K P O, które zdaniem opozycji zostało wykorzystane przez Komisję Europejską jako finansowy szantaż wobec Polski. Pieniądze zostały wypłacone dopiero po odsunięciu nieakceptowanego przez europejskie elity rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Pani von der Leyen się cokolwiek nie spodoba i już ma Polskę na smyczy. O to im chodzi. Oni chcą, żeby pani von der Leyen i Bruksela i Unia Europejska, zresztą już to pokazali, atakując, atakując rząd Prawa i Tą, tą, która spisane, tą, która spisana w ustawie, tam są kamienie milowe, warunkowość i tam są...
Ale jaką warunkowość? Ale o jaką warunkowość ty mówisz? Ale o jaką? No to ci zaraz wytłumaczę, ale, ale to czy, a, dobra, okej, dobra.
Ale poczekaj, bo ja ci nie przerywałem, wiesz, Paweł. I tam jest jasny mechanizm wskazany, że za każdym razem co pół roku będą musieli pytać, czy Unia da transzę, czy nie da transzy, a to będzie zależne od spełnienia warunkowości.
To jest nieprawda.
Problem w tym, że nie są to warunki określone z góry. To oznacza, że wypłata kolejnych transz raz zaciągniętej pożyczki może wiązać się z coraz większą utratą naszej suwerenności.
Albo zgodzicie się na zmianę traktatów oznaczającą utratę niepodległości, albo wstrzymają wypłatę. Na tym polega warunkowość, na którą się zgadzacie. Chcecie zamknąć możliwości zakupowe Wojska Polskiego do wąskiego katalogu uzbrojenia, które wskaże Unia Europejska.
To oznacza, że nie będziemy mogli kupować broni od Stanów Zjednoczonych ani od Korei Południowej. Choć sprzęt stamtąd już służy polskim żołnierzom.
Wykonawcy i podwykonawcy biorący udział w zamówieniach realizowanych na zasadzie współpracy w ramach instrumentu SAFE muszą zatem mieć siedzibę i posiadać zarządcze struktury wykonawcze w Unii, w państwach członkowskich Europejskiego Stowarzyszenia Wolnego Handlu należących do Europejskiego Obszaru Gospodarczego lub w Ukrainie.